Witam wszystkich. W dzisiejszym filmie zaprezentuję Wam kilka modeli z serii Siku w skali jeden pięćdziesiąt, cztery sztuki. Taki oto samochód dostawczy U P C, samochód ciężarowy, który przewozi drewno i sam sobie załaduje. Samochód ciężarowy z naczepą przewożący niebezpieczne materiały i tak zwany tir, to jest samochód ciężarowy z naczepą przewożący kontenery. Pierwszy z modeli to sobie zobaczymy. Właśnie ten samochód kuriera U P C. Co my tutaj możemy? To jest model, o jak widzicie, Siku dziewiętnaście dwadzieścia. Wyjmujemy. Tak wygląda model wyjęty z opakowania. Jest w takim plastikowym boksie ochronnym. A tak wygląda sam model. Zobaczmy, co my tutaj możemy w nim otworzyć. W tym modelu możemy na pewno też otworzyć dach. I wtedy mamy dostęp z góry do auta. Drzwi kierowcy i pasażera. Boczne prawe. Tylne drzwi.
Można jeszcze otworzyć ten element, ale on nie jest na zawiasie, tylko po prostu to będzie otwór, ale wiem, że go ciężko się wkłada, bo już próbowałem, także tutaj go nie będę otwierał. No i tak się prezentuje po zamknięciu wszystkiego nasz model. Kolejny model to ten model. Ma numer dwadzieścia siedem czternaście. Jak widzicie, ma swój podnośnik załadowczy, czyli H D S. Możemy chwytak otwierać i ruszać ramieniem. Ok, zobaczmy, jak wygląda. Tak jak w poprzednim modelu, tak to wygląda po wyjęciu z opakowania. Model znajduje się w takim plastikowym pojemniku, go nazwijmy. I zaraz go wyjmiemy. O, tak to się prezentuje na pierwszy rzut oka. Obejrzymy sobie go tak dookoła z boku. Jak widzicie, H D S-ik obraca się dookoła. Bele drewna przygotowane, spróbujemy sobie załadować. Ramię chodzi płynnie, <clears throat> z delikatnym oporem, nie opada samo. Także fajnie to się prezentuje. Chwytak trzyma mocno. Zaraz spróbujemy podnieść. Tak to wygląda. I za chwilę będziemy ładować na platformę auta. Pierwsza załadowana. Drewno załadowane. Także Tu już mamy wykonane. Słuchajcie, model fajnie się prezentuje. Szczegóły są jakoś tam odzwierciedlone. No tutaj troszeczkę takie jakieś luzy. Fajnie wygląda. Od spodu też to jakoś wszystko jest fajnie zrobione. Tu się jeszcze otwiera kabina i zaraz się do tego zabierzemy. Zrobione. Tak to wygląda. To są takie zatrzaski, powiedzmy, to tam delikatnie łapie się w te otworki. A zamyka się tak. O. Musi delikatnie pstryknąć i siły użyć, ale to nic trudnego. Coś tam widać w kabinie? No, tak sobie. To tyle o tym modelu. Kolejny model to będzie ten. Akurat to jest ciągnik z naczepą Mercedes-Benz trzy dziewięć dwa dwa numer. W zestawie jest tylko ten jeden taki, powiedzmy, kontener ze zbiornikiem, ale można dokupić, dołożyć i chyba tutaj też wysunąć. No to sprawdzimy. Tutaj mamy otwieranie, blokowanie naczepy. Sprawdzamy, co jest w środku. Tak jak poprzednie modele, ten też po wyjęciu z pudełka znajduje się w takim plastikowym boksie, który można łatwo, jak widzicie, otworzyć. I spróbuję go jedną ręką wyjąć. Oto on. Zobaczymy najpierw kontener. Fajnie wykonany. Żółty z czerwonym pasuje. Wielki czarny napis Danger. Jakieś chemikalia są przewożone w nim. Tutaj mamy, że tak powiem, korek spustowy.
Drabinka, żeby wejść. Dostać się pewnie do zaworów jakichś i tak dalej, i tak dalej. O, proszę. Ok, odstawimy go sobie na bok. A teraz zobaczmy naczepę. Tu, jak się nie mylę, w tą, o, do naczepy się odblokowuje. Tak się, a już uciekłem, tak się blokuje. Tak się odblokowuje. Stawiamy stopki i proszę. Ciągnik siodłowy odjechał. I tak wygląda nasza naczepa. Fajna, metalowa, z plastikiem. I tutaj ten tył jest wysuwany na dodatkowy kontener. Ok, podjeżdżamy ciągnikiem. No, zawodowym kierowcą tira to ja nie jestem. Robimy cyk. Zobaczcie. Widzicie? O, i się zablokowało. Stópki podnosimy. I już jest gotowe. To teraz sobie obejrzymy go tak z boku.
W tym modelu również, również można otworzyć kabinę. O! W ten sposób. Też ładnie się w środku prezentuje. I klik, klik. To tyle o tym modelu. Kolejny nasz model i zarazem ostatni to ciągnik siodłowy z naczepą trzydzieści dziewięć dwadzieścia jeden. Jak się nie mylę, Mercedesik. Otwieranie, zamykanie zaczepu, stópki w dół, kontenery, drzwi kontenerów i wysuwana tylnia część naczepy na dwa kontenery. Ok, zobaczmy, co jest w środku. Tak jak w poprzednich modelach, tak i w tym. Po wyjęciu z pudełka mamy model w plastikowym boksie ochronnym. Zobaczymy, jak to się uda wyjąć. Tutaj już jest ta część wysunięta, ponieważ mamy dwa kontenery. Musi to wszystko ładnie się... O, jest. Tak to wygląda z boku.
Zajrzyjmy sobie do kontenerów, jak wyglądają. Też fajnie wyglądają. Jak prawdziwy kontener, tylko lekki. W mniejszych gabarytach. A tak wygląda wnętrze kontenera. Drugi identyczny. O, można je piętrować. Jak wygląda naczepa srebrna. Tutaj mamy to część wysuwaną, schowaną. Stópki. Zaraz ją odblokujemy. Cyk. Cyk. I już mamy naczepę podpiętą. Trzy osie. Także można podjeżdżać, zaczepiać. Hmm. Siedzi w siodle, siedzi. Cyk, zamknęło się. Stópki się blokują. W tym modelu już kabina ciągnika siodłowego nie otwiera się tak jak w poprzednich. Jest, że tak powiem, na stałe. To tyle o tym modelu. Dzięki za oglądanie.